Siema, to Lolaczek i witam was w kolejnym odcinku z BoxPvP na rapach. W dzisiejszym odcinku wylosujemy sobie runy u astronauty oraz jako, że pod ostatnim odcinkiem opening poszedł słabo i wylosowałem wam tylko jeden milion, dzisiaj wylosuję wam dziesięć milionów, także myślę, że dziesięć milionów się przyda każdemu. Jeśli chcecie wygrać te dziesięć milionów, napiszcie w komentarzu swój nick oraz zostawcie suba, łapę w górę i to w sumie tyle. Także ja się zabieram za losowanie, ale jeszcze przed tym chciałbym wam powiedzieć, że pod koniec tego odcinka będę miał dla was małe ogłoszenie, więc zostańcie do samego końca. Cóż, jak na razie mam dwie runy, runę życia oraz runę trucizny, obie na poziom pierwszy. Jak widzicie, tutaj potrzeba sto fragmentów, ja mam tylko siedemdziesiąt dziewięć chyba, więc fragmenty trzeba dokupić z sklepu za czas, bo tylko na takim jest stać. I trzeba kupić ich dwadzieścia jeden, także kupujemy raz, dwa, trzy, cztery. No i dobra, mamy sto fragmentów. I jedyne runy, jakie stąd chcę, to runa odporności i runa siły, bo jedyne, jako, te runy jako jedyne mi zwracają to. sto fragmentów, teraz fragmentów chodzą już chyba po jakieś siedemset tysięcy albo siedemset pięćdziesiąt, więc jest to warte jakieś siedemdziesiąt milionów. I tylko runa, runa tego siły lub runa odporności mi to zwróci. Także mam nadzieję, że dropnie nam jedna z tych dwóch. Zobaczmy w takim razie, co dostaniemy. No, jak patrzyłem na te runy, jakie tam są, to ciężko powiedzieć. Runa trucizny. Najgorsza runa, najtańsza runa na serwerze. Mm. No cóż, minus pięćdziesiąt milionów, tak się coś jest tak średnio powiedział. No niestety. Yy, ta runa jest warta dwadzieścia milionów, czyli minus pięćdziesiąt milionów. No cóż, można było dropnąć runę siły, no. Takie było moje przekonanie, że sto procent tak będzie, ale niestety pan astronauta nam nie oddał. Yy, także no, pamiętajcie, że nie warto się bawić w hazard. Nie ufajcie takim podejrzałym, podejrzanym typkom. Dobra, yy, także teraz tak. Chciałbym wam ogłosić, yy, że dziękuję wam po pierwsze za pięćset subskrypcji. Yy, jest to naprawdę duży jakby mm, kamień milowy, czy jak to się tam mówi w mojej tam karierze, powiedzmy. Nie no, tak w sumie to po prostu wam dziękuję. I chciałbym ogłosić, że z tej okazji postaram się zrobić dla was pięciogodzinnego live'a, który oczywiście będzie przedłużany tam jedna złotówka to trzy plus trzy minuty, tak jak zawsze u mnie tam są przedłużane live'y. I tak, sprawa jest taka, że możliwe, że u-, znaczy nie wiem, czy mi się uda zrobić tego live'a, miejmy nadzieję, że się uda, bo jeśli mój komputer nie odmówi posłuszeństwa. Live odbyłby się, mm, jeszcze tam będę mówił na karcie społeczności, ale prawdopodobnie w gra-, okolicach tego piątku, yy, w tym tygodniu.
Także no. Dajcie znać, czy chcielibyście takiego live'a z okazji pięciuset subskrypcji, pięć godzin live'a, plus tam przedłużenie wiadomo. Yy, Ja wam dajcie tam znać na karcie społeczności, czy mój komputer by chciał takie coś. No, także to by było w sumie tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o napisaniu swojego nicku w komentarzu, jeśli chcecie wygrać te dziesięć milionów. Yy, trzymajcie się, yo.